Cześć, tu Marcin z I C C. A mówią, że zima zaskakuje drogowców. No niekoniecznie. Nas też w tym roku zaskoczyła. W zeszłym roku o tej porze jeszcze sobie działaliśmy. A w tym roku nas rozwaliło. To znaczy rozwaliło. Coś tam dłubiemy. Aczkolwiek jeszcze jakieś delikatne popraweczki, niepopraweczki do dokończenia robótki nam zostały. W P V K nam zostało do założenia. Tam wejście, drzwi do montażu. Także tak wyszła elewacja. Wiele osób o nią pyta, więc pokazuję. Tu jeszcze będzie stał klimatyzator, z drugiej strony też. Oczywiście żaluzje. Wnęki przy oknach, też deseczką do obrobienia. No i nieszczęsny H S, na którego czekam już w sumie czwarty miesiąc. Także tak to wygląda z zewnątrz. Coś tu mi się zawiesza. Jeszcze wam pokażę w środku. Jesteśmy teraz przed laniem anhydrytów. Potem dokręcę kawałek filmu, jak to będzie firma wykonywała. Firma z Bydgoszczy. To się kameruje, chłopaki. Na YouTube te sprawy. Pokażemy, skąd jesteście, kim jesteście. Proszę bardzo i polecam. Kto chce sobie stop, zrobi klatkę. Także chłopaki działają, szykują się, rozciągają węże. Za chwilę przyjeżdża anhydryt. Jeszcze repery, z tego co wiem, muszą zostać rozstawione. Jedziemy z tym koksem. Pokażę jeszcze szybko, jak to wygląda w środku. Także tu mamy wszystko przygotowane. Folie oczywiście poklejone. Ogrzewanie rozłożone. W środku pięknie grzejemy, żeby anhydrycik sobie ładnie, szybko dojrzał. I tak, i tak to wygląda. Dobra. To robimy stop. I jak chłopaki zaczną lać, nie wiem, czy mnie wpuszczą. Pewnie mnie nie wpuszczą. Może jakoś przez okno coś tam pokażę. Nie mam gumaczków, więc nie chcę za bardzo wchodzić. Tak czy siak, pozdrawiam serdecznie i do następnego razu. Cześć.